Siemano, tępe skurwysyny. Biedaki niedojebane. Patrzcie, kurwa, to jest właśnie formularz DSF-1, czyli, kurwa, danina solidarnościowa form numer 1. Ktoś zajebiście, kurwa, ambitną nazwę wymyślił. Oczywiście z wymazanymi jakimiś tam moimi osobowymi, nie? I jak przekroczycie, kurwa, milion dochodu w roku poprzednim, nie? To musicie złożyć takie, kurwa, gówno i zapłacić 4% od nadwyżki powyżej miliona złotych. Czyli w przypadku, kurwa, dochodu półtorej bańki, nie? Odejmujemy tą bańkę, zostaje 445 i 4% z tego to jest, kurwa, 17 koła. No ale oczywiście to jest tylko jakby ostatni próg podatkowy. Do tego jeszcze przy dochodach z krypto składacie sobie PIT 38, kurwa. I tu też wpisujecie ten sam dochód, nie? Jeżeli <laughs> day tradujecie, no to tam możecie jakieś koszty wpisać, ja takich rzeczy nie robię. A dochód wychodzi więc ten sam. No i niestety, kurwa, 19% od tego. Ale też jest dobrze, bo zusików, kurwa, zero. NFZ-ów zero, kurwa. Także naprawdę nie ma tragedii, nie? A z kolei to jeszcze nie są aż takie zarobki, żeby zmieniać rezydencję podatkową na Niemcy, nie? I płacić zero, bo to się tam przy 8-10 milionach dopiero zaczyna opłacać. Także, kurwa, podateczek też trzeba było zapłacić, właśnie zapłaciłem wczoraj. No i 1% podatku sobie wpisujemy KRS-ik tutaj. Wyszedł w takiej kwocie, no i jeśli ktoś nie wie, co to za KRS-ik, to podpowiadam, nie? To jest właśnie ten KRS-ik, kurwa. Także pozdrawiam.